Strefa Gimnastyczna.
Strefa Gimnastyczna. Dzień dobry, zapraszamy na trzeci podcast z serii Strefa Gimnastyczna. Tutaj
Aleksandra Szutenberg, dziennikarka Polsatu Sport.
i Jarosław Kociszewski. Jesteśmy dzisiaj w ERGO Arenie na granicy Gdańska i Sopotu, gdzie odbywa się trzecia już impreza, tak naprawdę z cyklu Gimnastyka dla wszystkich. Jest to impreza, która ma popularyzować, ma przedstawiać gimnastykę w całym jej bogactwie, od gimnastyki artystycznej po akrobatykę ze wszystkimi odmianami i przyrządami, planszami. Dzieją się tutaj rzeczy niezwykłe i przyjechały dzieci, młodzież ze szkół, także sportowcy, którzy mają pokazy. I przy tej okazji także rozmawiamy o tym niezwykłym sporcie i o tym, co tutaj się dzieje.
Słuchajcie, tych sprawdzi, gdzie jest najmniejsza kolejka.
Nauczyłam się tutaj stanie na rękach na podłodze przed chwilą. Najbardziej się podobało stanie na głowie.
Każda dzisiaj osoba dostanie medal i dyplom.
To jest nasza trenerka, ona jest najlepsza na całym świecie.
Ojeju, <laughs> dzień dobry.
Wielka osoba dostanie medal i dyplom, dlatego że wszyscy jesteście zwycięzcami i wielkie, wielkie brawa dla Was.
I o tym wszystkim opowie nam pani wiceprezes Polskiego Związku Gimnastycznego do spraw akrobatyki sportowej, pani Bogusława Śrutwa, nasza gościni dzisiejsza. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jarku, słyszałam we wstępie, że chciałeś wymienić te wszystkie dyscypliny, które tutaj dzisiaj są pokazywane w ERGO Arenie, ale myślę, że pani prezes zrobi to troszeczkę lepiej od nas.
Nie mam co do tego wątpliwości, to znaczy dlatego się zawahałem, bo nagle zdałem sobie sprawę z tego, jakie to jest niezwykłe bogactwo.
No tak, akurat mamy to szczęście, że Polski Związek Gimnastyczny ma różnorakie dyscypliny i jest to oczywiście gimnastyka artystyczna, gimnastyka sportowa kobiet, gimnastyka sportowa mężczyzn, trampolina, akrobatyka, skoki na ścieżce i skoki na podwójnej trampolinie.
I skoro mówimy o popularyzacji, skoro mówimy o powszechnym sporcie, patrząc na chociażby to bogactwo, która z tych dyscyplin jest takim może punktem początkowym, gdzie rodzice, którzy zastanawiają się nad tym, czy zainteresować dzieci gimnastyką, akrobatyką, czemu powinni się przyglądać w pierwszej kolejności?
W moim odczuciu i jakby też obserwacji każda z tych dyscyplin zaczyna się od tego początku, jak my to nazywamy, czyli no, to są tak zwane grupy naborowe.
One są ogólnorozwojowe, bo do jakiejkolwiek dyscypliny, żeby przejść do tak zwanego wyczynu, no musi się to dziecko przygotować. W artystycznej przede wszystkim popracować nad gibkością. W akrobatyce, w gimnastyce sportowej dużo więcej siły, czyli wzmocnić się. Także ten początek jest w każdej z tych dyscyplin równie ważny. Bezwzględnie bez tego pierwszego wstępnego etapu nie pójdzie się dalej.
Wyszliśmy od imprezy Gimnastyka dla wszystkich, od trzeciej edycji, która odbywała się już w Warszawie, w Katowicach. Teraz jesteśmy w Trójmieście. Jak ta impreza się zmienia? Kogo tutaj oglądaliśmy w ERGO Arenie i czy to właśnie może być ten początek dla dzieciaków?
Impreza nam ewoluuje, dlatego że tak naprawdę uczyliśmy się jej od początku. Dopiero zarząd pod przewodnictwem Leszka Blanika zaczął korzystać z tych programów i w pierwszej edycji na Torwarze głównie skupiliśmy się na zawodnikach klubów warszawskich. Troszeczkę próbowaliśmy naboru w szkołach, bo nie było to łatwe. Robiliśmy pokazy, pokazywaliśmy to, co robią różne dyscypliny i udało się to w sposób taki spektakularny, bardziej na tym poziomie takim trochę zaawansowanym. W Katowicach robiliśmy to już praktycznie dzieląc pół na pół, czyli bardzo mocno poszliśmy w szkoły. Było dużo dzieci kompletnie niezwiązanych ze sportem jakimkolwiek, tak żeby ich zachęcić i mniej więcej połowa uczestników to byli przedstawiciele klubów lokalnych, najczęściej śląskich, ale też przyjeżdżający czy z Podkarpacia, czy z Warszawy. Ta edycja ewidentnie już jest edycją postawioną bardzo na uczniów szkół, nie zupełnie zrzeszonych w klubach sportowych czy w klubach gimnastycznych. I tutaj te tysiąc pięćset uczestników to są tak naprawdę uczniowie szkół. I takie jest nasze docelowe zamierzenie, żeby faktycznie pokazywać tą naszą dyscyplinę wszystkim tym, którzy nie mieli z nią kontaktu, bądź mieli, ale w jakiś sposób znikomy. Przedstawiciele na pokazach są przedstawicielami wszystkich dyscyplin, bo mieliśmy i pokazy w trampolinie, i w gimnastyce artystycznej, i w gimnastyce sportowej, i w akrobatyce. Akurat z akrobatyki mamy przedstawicieli klubów, bo na Pomorzu akrobatyka działa tak naprawdę w Starogardzie Gdańskim. Tam są dwa kluby, Kociewie i Piramida. Przedstawiciele gimnastyki sportowej to jest tutaj głównie zawodnicy Akademii Leszka Blanika oraz klubu M K S Gdańsk. Z trampoliny mamy przedstawicieli Olimpijczyka Toruń. I z gimnastyki artystycznej, no to tu już jest szeroka gama, bo klubów gimnastyki artystycznej i w Rumi, i w Gdańsku, i w Gdyni jest tak dużo, że myślę, że tutaj się ci reprezentanci podzielili tymi podziałami.
W jaki sposób taka impreza oddziałuje? To znaczy, ja rozumiem, że przyjechało dużo dzieci i młodzieży, no tysiąc pięćset osób, to naprawdę robi wrażenie. Natomiast spodziewacie się, że To są potencjalni członkowie klubów, czy może macie nadzieję, że w jakiś sposób to się przełoży na zajęcia w szkołach? Jak taka impreza ma rzeczywiście działać?
Tak naprawdę naszym głównym założeniem było to, żeby dzieci w ogóle polubiły gimnastykę. Ona była troszkę zdemonizowana w ostatnich latach, bo tak naprawdę kojarzyła się z tym dramatycznym skokiem przez kozła, znienawidzonym przez większość dziewczynek, bo tak to wyglądało. I tak naprawdę trzeba ją pokazać w taki sposób, żeby ona znowu okazała się, że jest podstawą do wszystkich innych sportów, ale przede wszystkim, że ta gimnastyka jest podstawą do tego, żeby zdrowo żyć, żeby te dzieci były sprawne nawet na takim pierwszym, wstępnym etapie, żeby w ogóle się chciały ruszać. Więc ja zakładam, że to, że tutaj przyszło tyle szkół, że mogą oglądać pokazy tych mistrzów skaczących na trampoliny, piękne, zgrabne dziewczyny uprawiające gimnastykę artystyczną w cudownych, błyszczących strojach. To jest też oczywiście wabik dla dziewczynek, taka jest prawda. Że może jakikolwiek odsetek będzie chciało rozpocząć taką poważniejszą zabawę, a jeżeli ktokolwiek z tych dzieci będzie chciało przynajmniej się więcej ruszać, to jest to już dla nas po prostu ogromny sukces.
Ta impreza jest częścią zdecydowanie większego projektu Gimnastyka dla wszystkich. Co jeszcze w ramach tego projektu i współpracy z Ministerstwem Sportu i Turystyki, który finansuje te działania, odbywało się albo odbywa się w Polsce? Jakie są te działania Polskiego Związku?
To jest wspaniały program i pamiętam siebie sprzed trzech lat, kiedy zabiegaliśmy gdzieś o, przed wyborami. Strasznie ubolewałam nad tym, że część programów ministerialnych, które wręcz w swojej nazwie mają gimnastyka na przykład korekcyjna, gdzie kompletnie po prostu uważałam, że no, głównym beneficjentem musi być Polski Związek Gimnastyczny, nigdy tego nie było. Więc w końcu się udało, że zaczęliśmy to pozyskiwać. I ten program Gimnastyka dla wszystkich składa się z takich trzech części. Pierwsza część to są tak zwane pierwsze kroki w gimnastyce i to są zajęcia prowadzone dodatkowo w ramach tego programu za darmo. W tym roku już w około stu klubach w całym kraju. Jest około siedem tysięcy dwieście dzieci objętych tym programem. I to kluby z różnych dyscyplin prowadzą, oczywiście zrzeszonych w Polskim Związku Gimnastycznym. I to jest jakby największa część tego programu. Drugim komponentem są tak zwane imprezy lokalne, promujące właśnie to upowszechnianie. To mogą być pikniki gimnastyczne, to mogą być jakieś pokazy gimnastyczne. I takich imprez było około pięćdziesięciu w ciągu roku w różnych województwach, w różnych miejscach. I imprezą finalną, tą imprezą, którą mamy teraz, to jest tak zwany trzeci komponent tego programu. I to jest, uważam, podsumowanie tego naszego rocznego szkolenia z tymi pięćdziesięcioma imprezami. To jest impreza finalna. Także z tego składa się ten program Gimnastyka dla wszystkich.
Nie możemy zakończyć na imprezie finalnej, bo to by mówiło, że kończycie działania. Co dalej? Jakie macie plany? Bo skoro imprezy były trzy, to na pewno będzie czwarta, ale poza tym Patrząc na to, co tutaj się dzieje, tylko powinniśmy chyba mówić o dalszym rozwoju.
Uważam, że polskie związki, nie tylko gimnastyczne, wszystkie polskie związki muszą się skupić na tym upowszechnianiu, bo taka jest prawda. Jeżeli mamy dużą bazę tego narybku, to z tej dużej bazy, ogromnej, zawsze jest szansa, że jakiś mistrz wyrośnie. Etap seniora naprawdę to są lata ciężkiej pracy, zaangażowania i dzisiejsze czasy nie sprzyjają takiemu tworzeniu mistrzów, więc im więcej tego narybku, im więcej tych dzieci uprawiających sport, tym większa szansa, że faktycznie ten sport też uda się nam zrobić na wyższym poziomie, a nawet jak się nie uda, to to, że te dzieci będą się ruszały, że te dzieci będą chciały przychodzić na salę, że będą chciały jeździć na rowerze w jakiejkolwiek formie, to jest największy sukces tego programu i dlatego na pewno będziemy jako związek, jeżeli tylko oczywiście ministerstwo rozpisze te programy, będziemy kontynuować te działania, bo my to też widzimy nawet w naszych strukturach, bo z roku na rok mamy coraz więcej licencjonowanych zawodników, więc uważamy, że to, że otwieramy się na te najmniejsze dzieci, skutkuje tym, że coraz więcej dzieci w tym sporcie nam zostaje.
Ja muszę dopytać, bo powiedziała Pani, że dzisiejsze czasy nie sprzyjają mistrzostwu sportowemu, rozwijaniu mistrzów. Co to znaczy?
To znaczy, że mamy tak dużo tych wszystkich dodatkowych wabików. Telefony, komputery, wszystkie gry, które odciągają dzieci od tego najzwyklejszego uprawiania sportu, że jest nam coraz trudniej te dzieci zmotywować. No niestety, taka też jest prawda, rodzic w dzisiejszych czasach nie jest łatwym partnerem do uprawiania sportu i ja to mówię wprost i taka jest rzeczywistość, tutaj nie ma co zaklinać tej rzeczywistości. W sporcie wczesnodziecięcym, takim jakie są sporty gimnastyczne, zaangażowanie rodzica to jest dziewięćdziesiąt procent, bo często zaczyna się w wieku lat pięciu, sześciu. Żaden pięcio-sześciolatek sam nie przyjdzie na zajęcia. Jeżeli ojciec, mama, babcia, ciocia, ktokolwiek nie ma samodyscypliny takiej, że są pewne zajęcia, na które trzeba przyjść, trzeba się zmobilizować, wsiąść w samochód, w tramwaj, w cokolwiek, zawieźć to dziecko i konsekwentnie realizować z nim te cele, bez tego nigdy nie będzie dziecka w sporcie.
To ja dopytam, czy być może ten program już Gimnastyka dla wszystkich, pierwsze kroki w gimnastyce jest w jakiś sposób powiązany z przedszkolami, z zerówkami, z podstawówkami, aby tak to rozwiązać, że ten rodzic, który w dzisiejszym świecie jest bardzo zapracowany, będzie musiał włożyć nieco mniej wysiłku w taki sposób, że dziecko będzie odbierane od razu po tych zajęciach przedszkolnych, zerówkowych czy w pierwszych klasach i prowadzone na te zajęcia przez trenerów.
Zwykle, przynajmniej mogę powiedzieć tak, to jest w moim klubie, bo jestem też prezesem Klubu Śląskiego Dosir Sokolnia Chorzów.
Wygląda to w ten sposób, że te zajęcia są bardzo często w tych godzinach najbliższych do zakończenia godzin szkolnych, czyli gdzieś godzina piętnasta, szesnasta. I z automatu robimy to w ten sposób, że no dzieci najczęściej kończą szkołę, może zjadają jakiś obiadek w świetlicy, różnie to wygląda, przywożone są na salę i to jest jakby też taka kontynuacja tego całego ciągu lekcyjnego, no bo mogą później pójść, wrócić do domu, zrobić zadania, chociaż dzisiaj już ich ponoć nie ma, no ale jakąś tam swój czas mogą realizować. I tak to wygląda przynajmniej w moim klubie. Mam nadzieję, że można to w ten sposób też połączyć, bo żeby taką rzeszę dzieci zgromadzić, trzeba było zrobić dość intensywny nabór właśnie w przedszkolach, w szkołach, bo to tam szukamy tych dzieci do tego tak zwanego pierwszego kroku, więc to były różne plakaty, oczywiście mocne strony w social mediach, no i współpraca też z samorządami, czyli wiadomo ze szkołami, przedszkolami. Wiadomo, że kluby takie gdzieś lokalne mają jakiś swój prestiż, mają swoją już renomę, więc zakładam, że rodzice lgną do takich klubów, które są oczywiście wszystkie zrzeszone w Polskim Związku, bo to jest bezwzględny wymóg, że musi to być klub w Polskim Związku zrzeszonym. Oczywiście muszą być licencjonowani trenerzy, którzy gwarantują bezpieczeństwo na tych zajęciach. I szkoły i przedszkola są zainteresowane, bo uważam, że dobrze przygotowany przedszkolak i gimnastyk, taki mały, w szkole również podstawowej, to jest dziecko wykorzystywane do wszelkich możliwych sportowych innych dodatkowych zajęć. Ja zawsze obserwuję, że nasi akrobaci potem zajmują pierwsze miejsca w biegach przełajowych, wszystkich różnych konkursach. To są dzieci świetnie przygotowane ogólnorozwojowo do innych sportów.
Rozmawialiśmy o naborze wśród dzieci, natomiast nie będzie ani rozwoju, ani klubów bez kadry. Kto te dzieci trenuje, kto je, zanim trenuje, kto je uczy i zachęca i w jaki sposób tutaj też prowadzicie nabór?
Taka jest prawda. Bardzo bym chciała, żeby się troszeczkę też zmieniła słynna ustawa o uwolnieniu zawodu trenera, która była mocno nietrafioną ustawą. Wiem, że takie prace są prowadzone, bo no niestety, słuchałam też we wcześniejszym podcaście, mówiła o tym Kamila, zrobienie licencji trenera online czasami przez trzy godziny to jest jakieś nieporozumienie w sporcie. W moim akurat klubie, ale też widzę, że w większości klubów faktycznie licencjonowanych, młodzi trenerzy to są bardzo często byli zawodnicy, bardzo często prawie w dziewięćdziesięciu procentach absolwenci Akademii Wychowania Fizycznego, gdzie no, są odpowiednio przygotowani, mają też jakąś swoją historię sportową i dla mnie akurat w moim odczuciu taki zawodnik były i też odpowiednio wyedukowany w takich odpowiednich uczelniach, gwarantuje mi to, że ja mogę spokojnie patrzeć, że to dziecko jest odpowiednio wyszkolone, przede wszystkim jest bezpieczne, no i że może być kiedyś przyszłym mistrzem.
Na samym początku naszej rozmowy padło takie hasło gimnastyka korekcyjno-kompensacyjna i że to w końcu trafiło pod egidę Polskiego Związku Gimnastycznego. To jest kolejny program, O co w nim chodzi i jak wygląda w praktyce?
To takie moje dziecko gimnastyczne, bo w pierwszym roku prezes szybciutko swoim stylem, bardzo uprzejmym, narzucił mi napisanie tego programu. Oczywiście miałam na to niewiele czasu, <laughs> ale skutecznie. Gimnastyka korekcyjna, kompensacyjna to są zajęcia, gdzie są już zupełnie dzieci nie objęte nawet szkoleniem w klubach, zupełnie nie, absolutnie nielicencjonowane. Dzieci, które potrzebują dodatkowego wsparcia gimnastycznego w różnych swoich, no troszkę słabościach. Mogą to być jakieś zwyrodnienia kręgosłupa, płaskostopie, bo wiadomo, że tego rodzaju sprawy, szczególnie w tym okresie wczesnodziecięcym, występują. I takie zajęcia prowadzone są najczęściej w szkołach, dlatego że już nie robimy tego w ramach klubów, tylko w szkołach. W tym roku już mamy aż pięćdziesiąt zainteresowanych klubów, około cztery tysiące uczestników są objęte. To są zajęcia w tym roku tylko raz w tygodniu, tak ministerstwo ustaliło, taki jest wymóg tego programu, że robimy te zajęcia raz w tygodniu, godzinkę, ale bardzo duża rzesza dzieci jest zainteresowanych, bardzo dużo rodziców jest zainteresowanych tym, żeby te dzieci w tej gimnastyce korekcyjnej przynajmniej próbować troszeczkę poprawić i sylwetkowo nauczyć trochę też dyscypliny, bo z tym też jest, jak widać, problem w gimnastyce, nie tylko w gimnastyce, też na salach wychowania fizycznego. Te zajęcia oczywiście też są darmowe, co jest też bardzo ważne. Ja nie narzekam na zainteresowanie, bo jak widać, zainteresowanie jest coraz większe, dzieci się coraz bardziej garną, ale też co najważniejsze, rodzice są bardzo chętni na te zajęcia, żeby dzieci uczestniczyły.
Powiedziała pani prezes o pięćdziesięciu klubach. Bym chciała doprecyzować, czy to kluby, czy szkoły faktycznie. I gdzie znaleźć informacje na ten temat i czy jest szansa w takim razie rozwoju tego programu, czy już jakieś kolejne rozmowy, czy programy, projekty są przygotowywane, żeby je złożyć do ministerstwa?
Kluby dlatego, że też wymogiem programu jest, żeby te zajęcia prowadził wykwalifikowany trener. To są najczęściej absolwenci Akademii Wychowania Fizycznego, którzy skończyli specjalizację w, w gimnastyce korekcyjnej. Oni są najczęściej w klubach gimnastycznych, no jest to naturalną koleją rzeczy. Wywodzą się oczywiście ci trenerzy z klubów, ale tak jak mówię, nawiązujemy kontakt ze szkołami i w szkołach robimy takie nabory, robimy ogłoszenia i w ten sposób dzieci są pozyskiwane. Także w zależności od tego, jaki klub współpracuje z jakimi szkołami, czy ewentualnie w jakim mieście sobie funkcjonuje, trzeba to szukać w ten sposób, gdzie kto nawiązywał współpracę z tymi okolicznymi szkołami. Ten program Gimnastyka Korekcyjna jest programem cyklicznym. Ja sobie nie wyobrażam, żeby go nie było w przyszłym roku, bo jak widać, potrzeba jest ogromna i Polski Związek już po raz kolejny jest głównym beneficjentem tego programu. To było moje marzenie i udało nam się je po raz kolejny spełnić, że mamy największą dotację. Myślę, że dlatego, że zapewniamy ministerstwu największą rzeszę wykwalifikowanych instruktorów.
Ja się bardzo cieszę, że w końcu ktoś zauważył, że te badania wśród dzieci i młodzieży są zatrważające, że poziom usportowienia jest dramatyczny i że jeżeli nic z tym nie zrobimy, to ja to zawsze mówię, ktoś, kto nie będzie inwestował w sport na tym etapie wczesnodziecięcym, za chwilę będzie musiał trzy razy tyle przełożyć na Ministerstwo Zdrowia. Bo niezdrowy, nieusportowiony młody człowiek to jest oczywiście większa rzesza rencistów, to jest brutalna rzeczywistość i ktoś na to wszystko musi kiedyś zapracować i jeszcze wypłacić, więc uważam, że trzeba inwestować w sport, trzeba zachęcać dzieci do sportu, bo to będą zdrowi obywatele.
Jak to się stało, że takie hasła sprzed naprawdę wielu, wielu dekad, jak w zdrowym ciele zdrowy duch, gdzieś zagubiliśmy w ostatnich latach? Bo przecież to jest polska piękna tradycja sięgająca jeszcze Rzeczpospolitej przedwojennej, polskiej szkoły dydaktycznej. Aż jest tak źle, to znaczy to wszystko poszło gdzieś w zapomnienie, że teraz musimy niejako zaczynać od zera?
Myślę, że no tak trochę politycznie prawie, że zabrzmi, zachłysnęliśmy się wszystkimi negatywami tej naszej wolności. Nie wyciągnęliśmy z zachodu tego, że tak naprawdę u nich uprawia sport mnóstwo dzieci, mnóstwo młodzieży, gdzie no, kończy się to faktycznie potem na wynikach Igrzysk Olimpijskich, ale ja bym naprawdę nie sięgała tak daleko, bo wyszkolenie mistrza to jest po prostu ogromny system. Ale my jesteśmy narodem, który się zrobił bardzo mało usportowiony, więc uważam, że trzeba otworzyć oczy, trzeba się realnie przyjrzeć temu, co się dzieje. Mamy bardzo dużo otyłych dzieci, ale też mamy nawet dzieci, które po prostu w ogóle nie garną się do sportu. Ten nieszczęsny temat zwolnień z W F u, który pokutuje i wszyscy ciągle się odżegnują, że go nie ma. Nie, on jest. Gdzie jest naprawdę, naprawdę ogromny problem z tym, żeby dzieci coraz chętniej uprawiały zajęcia zwane wychowaniem fizycznym. Taka też jest rzeczywistość. Jeżeli dalej będą panie na szpileczkach prowadziły zajęcia klasy jeden trzy, nigdy tego nie zmienimy. I od tego trzeba zacząć, ale to już jakby nie nasza rola, tylko tu musi Ministerstwo Edukacji z Ministerstwem Sportu i Turystyki, również i z Ministerstwem Zdrowia wziąć się solidnie do pracy i zmienić system.
Troszkę uprzedziła Pani moje pytanie, bo chciałam zapytać, w którym momencie zaczyna się ten problem, bo widząc młode dzieci, które tutaj pojawiły się w ERGO Arenie, te pierwsze klasy podstawówki, drugie klasy podstawówki, oni mają w sobie tyle energii i taki zapał, że kto ten zapał gasi i tak naprawdę kto popełnia ten błąd i w którym momencie.
Ja w tamtym roku organizowałam tą samą imprezę w Katowicach w Spodku i nigdy nie spodziewałam się, że to będzie ten główny problem. Wydawało mi się, że muszę sięgać do dzieci, żeby mocno zachęcać do przyjścia na te zajęcia.
A okazało się, że akurat w dużej części problem był bardzo prozaiczny, bo nie byli zainteresowani nauczyciele. Jest to smutne. Jest to smutne. Rozmawiałam wtedy również i z prezydentami różnych miast okolicznych śląskich, bo to i Bytom, Chorzów, Katowice, że tak naprawdę ja nie spodziewałam się takiego oporu z tej strony. Ja sobie zdaję sprawę, że oczywiście jest to trochę związane z finansami, ale jeżeli ja słyszę argument od nauczyciela, że no nikt nie zapłaci mu za to, że ma dojechać na tą salę, to no ręce mi trochę opadały. Więc cieszę się, że tutaj jednak nauczyciele chcieli, że się zaangażowali, że przyszli i czasami rozwiązania niektórych problemów są w takich miejscach, o których byśmy się nie spodziewali, więc ja dlatego też nie generalizuję. Wydaje mi się, że jest ogromna nadzieja w dzieciakach, ale tak, musi zachęcić nauczyciel, musi zachęcić rodzic. To jest kilka czynników, które na to wszystko powinny, bo samo dziecko małe, jeżeli ojciec, matka mu nie podpowie, że to jest dobra droga, jeżeli w tym wszystkim nie będzie tego pielęgnował nauczyciel, szczególnie w tych pierwszych latach, nic nie zrobimy. Troszkę systemowo, troszkę wszyscy się musimy wziąć mocno do pracy, więc no między innymi właśnie tacy pasjonaci, wariaci jak my, członkowie zarządu, bo tak naprawdę to ja się nie wywodzę ze sportu, jak to mówią, w sporcie jestem zwykła mama, która kiedyś miała dziecko, które jest ośmiokrotną mistrzynią Polski w akrobatyce sportowej. Oszalałam na tym punkcie, widocznie społecznikowanie było mi dane przez matkę naturę i tak zostało. I ja kocham ten sport, kocham te dzieci zaangażowane w to wszystko i dlatego bardzo bym chciała, żeby to się rozwijało. Czy mi się uda? Nie wiem, ale będę się starać.
Nie mogę nie zapytać generalnie o naszą akrobatykę sportową w Polsce, o jej stan i jak to wygląda na poziomie wyczynowym.
No ja jestem, mogę spokojnie powiedzieć, bardzo zadowolona. Tak jak mówię, trzy lata temu kiedyś się starałam o to, żeby móc pracować wraz z naszym prezesem, bo tak razem żeśmy się gdzieś spotkali, więc powiedziałam, że będę bardzo chętnie pracować, ale u jego boku, bo widziałam, że ten jego pomysł ma jakiś cel. Byliśmy wtedy jako akrobaci w bardzo kiepskiej kondycji finansowej, która jest bezwzględnie, ta otoczka jest bardzo ważna. Więc ja sobie założyłam takie działania pod tytułem Sięgamy po pieniążki, które leżą na ulicy, czyli patrz w ministerstwie, w sportach powszechnych. I dwa, bardzo sobie zamarzyłam, żeby akrobatyka była na równi traktowana, szczególnie na poziomie kadry reprezentacji, tak jak wszystkie pozostałe sporty olimpijskie. Bo tak naprawdę ja przez lata jeszcze, wysyłając moje dziecko na zawody na Mistrzostwa Świata Europy, no było to dla mnie smutne, że opłacam wyjazd, samolot, zakwaterowanie, wyżywienie, dres i naprawdę orzełka na stroju. Nie wyobrażałam sobie, jak można kogoś wysłać na Mistrzostwa Świata i, i trzeba, wszystko musi zabezpieczyć rodzic. Tutaj dofinansowania były bardzo słabe. I to był mój taki cel minimum, a właściwie maks. Więc na dzisiaj reprezentacja jest wysyłana w całości na koszt Polskiego Związku Gimnastycznego. Pozyskujemy różne środki, mamy też troszkę środków licencyjnych, które zostają i to jest dla mnie coś, co jest bardzo ważne. W tym programie sportu powszechnego tak naprawdę na te sto klubów Około pięćdziesięciu sześciu to są właśnie kluby akrobatyki, dlatego że ja nic innego nie robię, tylko tłukę tym moim prezesom, że warto, że trzeba, że to jest szansa dla nich, że jak się po prostu nie ma możliwości, to trzeba po prostu się brać do roboty. No tak jak na Śląsku się trzeba zabierać do roboty i tak jest. I oni się w końcu po latach wszyscy zabierają do pracy i są efekty.
Jak to wygląda na samej górze? Mówię o Międzynarodowej Federacji Gimnastycznej, mówię o M K O L u. Jaka jest szansa na to, że także akrobatyka sportowa zostanie włączona do programu Igrzysk Olimpijskich?
To jest nasze marzenie. To jest nasze marzenie. Był taki moment, że na tak zwanych młodzieżowych Igrzyskach Olimpijskich zaproszono pokazowo akrobatykę jako dwójki mieszane. Już prawie, że witaliśmy się z gąską znowu, to się gdzieś odsunęło w czasie. No ja uważam, że to jest piękna dyscyplina i, i mogłaby się znaleźć, no ale nie mamy na to jakby większego wpływu. Starania ciągle są, ciągle nam obiecują, a co z tego wyniknie, to czas pokaże.
Trzymamy kciuki oczywiście za akrobatów, natomiast mówiła Pani o potrzebie brania się do pracy. Jesteśmy cały czas w czasie imprezy Gimnastyka dla wszystkich. Ola tę imprezę współprowadzi, w związku z tym chyba wszyscy też musimy przenieść się tam, gdzie dzieją się te wszystkie naprawdę fantastyczne rzeczy. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Pani prezes Bogusława Śrutwa była naszym dzisiejszym gościem. Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Kiedy oglądacie układy wolne, głównie wszystko, co najfajniejsze dzieje się po przekątnych, jest wiele salt, a akrobatyka sportowa to ta, gdzie mamy więcej osób na planszy, prezentują piramidy, ale także często sobą wzajemnie rzucają.
Strefa Gimnastyczna jest podcastem realizowanym przez Polski Związek Gimnastyczny z udziałem dotacji Ministerstwa Sportu i Turystyki w ramach programu Gimnastyka dla wszystkich. Realizacja Free Range Productions.